Grupa PZU to jedna z największych instytucji finansowych w Europie Środkowo-Wschodniej. Zajmujemy się nie tylko i wyłącznie ubezpieczeniami. Na przykład w bardzo dużym spektrum naszej działalności są również inwestycje, o czym większość kandydatów nie ma tak naprawdę pojęcia. Zatrudniamy ponad 11 tysięcy pracowników w Polsce, przy czym nie wlicza się w to na przykład naszych agentów ubezpieczeniowych, którzy są zatrudnieni na podstawie własnej działalności gospodarczej, więc jest to naprawdę ogromna firma zatrudniająca wielu kandydatów. Obecnie przygotowaliśmy dla studentów program praktyk i staży. Program praktyk i staży w PZU organizujemy już od kilku lat. W tym roku mamy ponad 80 ofert w różnych miastach w Polsce, nie tylko w Warszawie, gdzie znajduje się nasza centrala, ale również w terenie. Poszukujemy kandydatów o bardzo różnych profilach zawodowych. Oczywiście padło tutaj też stwierdzenie, że poszukujemy kandydatów po kierunkach ekonomicznych czy zarządzaniu. Jak najbardziej ma to miejsce. Jesteśmy firmą, instytucją finansową, więc jest to preferowany przez nas kierunek, ale nie są to jedyne obszary, w których i jedyne wykształcenie, w którym kandydatów poszukujemy. Oferujemy, jak już wspomniałam, ponad 80 ofert płatnych programów, praktyk i staży. W przypadku praktyk są to 3-miesięczne praktyki w oparciu o umowę o praktykę absolwencką, oczywiście płatne, gdzie osoba przez 3 miesiące ma możliwość realizowania samodzielnych projektów, zdobycia praktycznej wiedzy. Nie jest to tylko wpis w CV i też kandydat, aplikując na ogłoszenie, może się z nim bezpośrednio zapoznać i zdecydować, czy zakres obowiązków mu odpowiada i czy chce go realizować. Oprócz programu praktyk realizujemy również program stażowy. Staże realizujemy w dwóch turach, od 1 lipca lub 1 października. Staże również są płatne, są już w oparciu o umowę o pracę z pełnym pakietem benefitów przysługujących każdemu pracownikowi PZU, co powoduje, że jest to takie jakby przygotowanie młodego człowieka do objęcia stanowiska specjalistycznego w firmie. Ponad 60% stażystów statystycznie zostaje z nami na dłużej, czyli obejmuje pozycje specjalistyczne w strukturach naszej organizacji, co w mojej opinii jest bardzo dobrym wynikiem. Obecnie poszukujemy stażystów zarówno w naszych biurach terenowych, gdzie będą się zajmować wsparciem sprzedaży, sprzedażą, pracą w regionalnych centrach likwidacji szkód, jak i też poszukujemy wielu osób do naszej centrali, gdzie już ta oferta jest zdecydowanie bardziej różnorodna, ponieważ potrzebujemy osób, które będą odbywały staże zarówno w obszarach IT, takich jak Biuro Rozwoju Systemów IT czy Biuro Wsparcia i Operacji IT. Oprócz tego poszukujemy osób o profilu mocno analitycznym, inwestycyjnym w ramach staży, które będą się odbywać na przykład w obszarze do spraw rozwoju biznesu. Oprócz tego poszukujemy wiele osób, które będą się zajmowały analizą wszelkiego rodzaju naszych działań sprzedażowych. W centrali są zlokalizowane komórki, które tak naprawdę zarządzają wszystkimi kanałami, procesami sprzedażowymi we wszystkich miastach w Polsce, dlatego też ta praca jest bardzo wymagająca, bardzo też Myślę, że wartościowa dla potencjalnych kandydatów. Żeby zaaplikować do PZU na program praktyk, trzeba być przynajmniej na drugim roku studiów. Jeśli chodzi o program stażowy, jest to trzeci rok studiów. Kierunek studiów rzeczywiście często w ogłoszeniach jest preferowany. Przede wszystkim szukamy osób, które są zainteresowane pracą w PZU i chciałyby z nami rozwijać firmę. Jeśli chodzi o kompetencje, bardzo zależy nam na osobach, które są komunikatywne i lubią współpracować w zespole. W PZU każdy projekt, który się organizuje, jest tak naprawdę na dużych liczbach. W związku ze skalą tej organizacji nie ma mowy o robieniu drobnych projektów dla kilka osób, czy dla kilku osób, czy za kilkaset złotych, co automatycznie powoduje, że jedna osoba praktycznie nie jest w stanie tego zrobić. Dlatego też umiejętność współpracy w zespole, analitycznego myślenia, to jest coś, czego u kandydatów zdecydowanie poszukujemy.